Pozwólcie Państwo, że zacznę od krótkiej informacji dla mnie osobiście ważnej, bo dużo wysiłku włożyliśmy w ustawę, która zmieni na lepsze sytuację funkcjonariuszy podlegających Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu. Mówię tu o dodatkach mieszkaniowych. To był długi proces, bardzo oczekiwana decyzja przez y, y, wszystkich funkcjonariuszy tych służb. No, w dzisiejszych czasach jest oczywistym obowiązkiem pamiętać i o żołnierzach, i o funkcjonariuszach, szczególnie tych, którzy pełnią służbę w warunkach trudnych, ryzykownych, czasami wymagających takiego codziennego, nie bójmy się tego słowa, bohaterstwa. Wiecie, o czym mówię. Mówimy tutaj w tym konkretnym przypadku o, o świadczeniu mieszkaniowym w wysokości do tysiąca ośmiuset złotych miesięcznie w tych służbach, które wymieniłem. To, to jest także oczywiście Policja, Straż Graniczna, Państwowa Straż Pożarna. I chciałem bardzo podziękować panu ministrowi Siemoniakowi, który przez długie miesiące prowadził ten projekt i pilotował i, i ma tu wielką zasługę, i panu ministrowi Kierwińskiemu za, za sfinalizowanie tego, tego projektu. Długie lata czekali na to funkcjonariusze, a jak bardzo potrzebna jest ich służba, to wszyscy dobrze, dobrze wiemy. No, między innymi z satysfakcją mogę powiedzieć, że ma już swój finał sytuacja, która zbulwersowała tak bardzo opinię publiczną. Mówię tu o zamieszkach i aktach agresji i pewnych prowokacjach na Stadionie Narodowym w czasie koncertu białoruskiego rapera i doszło tam do zdarzeń absolutnie niepotrzebnych i które wymagały szybkiej reakcji. Otrzymałem właśnie informację wobec sześćdziesięciu trzech osób. Jest wszczęte postępowanie o opuszczeniu kraju i będą musiały opuścić kraj dobrowolnie lub pod, przy, pod przymusem, jeśli dobrowolnie nie opuszczą kraju. Jest w tej grupie pięćdziesięciu siedmiu Ukraińców i sześciu Białorusinów. Sądy też zareagowały błyskawicznie i w przypadku, w niektórych przypadkach tam, gdzie doszło po prostu do wykroczenia, popełnienia przestępstwa, także nałożono odpowiednie kary. Także bardzo dziękuję wszystkim służbom za, za szybką reakcję, ale chciałbym też bardzo mocno podkreślić, że tego typu sytuacje, one, zresztą to jest trochę podobna sytuacja, wiecie, jak na, na, na polskiej granicy. Od tego jest państwo, żeby działało skutecznie i szybko i zapobiegało albo karało, jeśli, jeśli dochodzi już do takich zdarzeń, wszystkich sprawców, niezależnie od tego, czy to są Ukraińcy, Białorusini, Polacy, Niemcy, nie ma znaczenia. Prawo musi być przestrzegane i w tym przypadku te działania przyniosły natychmiastowy skutek. Natomiast to w żadnym wypadku, i to mówię z pełnym przekonaniem, i mówię w interesie Polski i naszego bezpieczeństwa, nie można dopuścić do, do rozpętania nastrojów antyukraińskich, tak jak władze ukraińskie muszą dbać o to, aby nikt nie wpadł na pomysł w Kijowie, czy w Ukrainie, czy w Polsce, aby Ukraińcy wykonywali jakieś niepotrzebne antypolskie gesty. W najbliższych dniach może dojść do rozstrzygnięć w wojnie rosyjsko-ukraińskiej. Efekt działań prezydenta Trumpa i, i te potencjalne rozmowy na Alasce prezydenta Trumpa i, i, i prezydenta Putina, ten efekt jest ciągle wielką niewiadomą. Jest, jest kwestią naprawdę fundamentalną z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa, aby Putin nie dostał prezentu przed tymi rozmowami, przed tym spotkaniem, a takim prezentem dla Putina byłoby z całą pewnością skonfliktowanie Ukraińców i Polaków, czy szerzej Ukrainy z Europą. To jest dokładnie przez nas namierzony i zdefiniowany cel rosyjskiej agentury i działań Rosji w Polsce, aby skłócić Ukraińców i Polaków. Wiem, rozumiem, jak irytujące czy ciężkie bywają przypadki. To nie jest łatwo żyć w jednym miejscu po tak dramatycznej fali migracji. I zdaję sobie sprawę, i nie jest łatwo ani nam, Polakom w niektórych sytuacjach, ani Ukraińcom w niektórych sytuacjach, ale to jest wielki egzamin dojrzałości, ale przede wszystkim takiej wreszcie strategicznej mądrości. To jest w interesie polskiego bezpieczeństwa, aby, aby Rosja nie osiągnęła swoich strategicznych celów, a konflikt ukraińsko-polski jest z całą pewnością kluczowym strategicznym celem Kremla. I dlatego będę prosił wszystkich rozsądnych, przyzwoitych Polaków, aby reagowali tam, gdzie trzeba reagować na, na zło, jeśli się dzieje, na wykroczenia, przestępstwa, prowokacje i niezależnie od tego, kto je, kto je, mm, kto je popełnia. Ale równocześnie naprawdę, to trochę może staromodnie, staromodnie zabrzmi, ale wszyscy musimy być bardzo czujni, żeby samemu nie ulec manipulacji i prowokacji rosyjskiej. Nie możemy dopuścić do tego, aby rozpętano falę nienawiści Ukraińców do Polaków czy Polaków do Ukraińców. To byłaby historyczna zbrodnia i niewyobrażalna głupota, gdybyśmy teraz dali się podzielić i, i gdybyśmy pozwolili Rosjanom zniszczyć ten naprawdę no, absolutnie unikatowy w naszej historii typ relacji, jaki dzięki naszej gościnności i dzięki waleczności Ukraińców z drugiej strony udało się zbudować. To jest naprawdę coś bardzo cennego, nawet jeśli po obu stronach i wśród Ukraińców, i, i wśród naszych czasami nie brakuje głupiego nacjonalizmu czy takiego agresywnego nacjonalizmu, ale to naszym wspólnym zadaniem jest, żeby uchronić Polskę i Ukrainę przed powtórkami z historii. To jest, od tego będzie zależała nasza przyszłość i nasze bezpieczeństwo.
To jest także apel do wszystkich państwa, pań i panów ministrów, abyście bardzo pilnowali dziedzin, którymi się zajmujecie, żeby tam nie wkradła się też pokusa wykorzystywania czasami złych emocji czy negatywnych emocji. Wiecie, o czym mówię. Liczę na, na, na waszą determinację i naszą wspólną dojrzałość. To jeśli chodzi o te dwie kwestie, tak jak wspomniałem, liderzy państw europejskich, mówię tu o tej grupie państw wiodących w kwestiach ukraińskich, Wielka Brytania, Niemcy, Francja, Polska, Włochy i jako jeden z, taki koordynator różnych rozmów prezydent Finlandii Aleksander Stubb, który podjął się takiej, takiej misji koordynowania rozmów. Będziemy przez najbliższych kilkadziesiąt godzin wszyscy przygotowywać wspólnie stanowisko europejskie. Pan premier Sikorski przygotował także na dzisiaj projekt stanowiska naszego rządu w kontekście rozmów amerykańsko-rosyjskich. I no, nie ulega wątpliwości, że w interesie Polski jest, aby, aby Rosja nie wyszła zwycięsko z tej konfrontacji i żeby cały czas, i mam nadzieję, że skutecznie, przekonywać prezydenta Trumpa do tego europejskiego stanowiska. Ono w, w naszym oświadczeniu wyrażone było bardzo jasno. To znaczy o, Ukraina nie może tej wojny przegrać. I nikt nie ma prawa wywierać presji na Ukrainę, jeśli chodzi o ustępstwa terytorialne czy inne, czy inne decyzje, które pachniałyby kapitulacją. I mówię o tym nie tylko dlatego, że tego wymaga solidarność z napadniętym narodem, na sąsiedzkim, przyjaznym narodem, ale to przede wszystkim jest wymóg naszego bezpieczeństwa. Osłabiona Ukraina, niesprawiedliwie potraktowana, silna Rosja, zwycięska Rosja, to jest bezpośrednie i szybkie zagrożenie dla Polski. Więc czy się, czy ktoś lubi Ukraińców, czy nie, to nie powinno mieć dzisiaj żadnego znaczenia. Każdy, kto kocha Polskę, powinien mieć to z tyłu głowy i w sercu i, i jako oczywisty plan, czyli wsparcie dla Ukrainy, tak aby nie, nie została ofiarą tej, tej wojny. Poproszę także w drugiej części po rozpatrzeniu punktów porządku obrad panią minister Pełczyńską-Nałęcz o wyjaśnienie zamieszania wokół K P O. Nie muszę tutaj mówić, sprawa zyskała rozgłos po wyjaśnieniach. Poinformuję o, o decyzjach związanych z i konsekwencjach całej tej sytuacji. Chciałbym, żebyście Państwo jednak mieli też świadomość, w jakiej, o, o czym tak naprawdę mówimy. I mówimy o działaniach, które, które rząd podjął z determinacją i w wielkim pośpiechu, które miały umożliwić wydanie środków europejskich tu w Polsce. Dylemat, przed którym staliśmy jako rząd, ja też osobiście, był bardzo prosty. Znaczy on był trudny do rozwiązania, ale był prosty logicznie. I co zrobić i czy zrobić wszystko, aby tak uprościć procedury, aby maksymalna ilość pieniędzy, które zablokował PiS, zmarnowaliśmy jako Polska bardzo dużo czasu. Więc cały wysiłek, czy prawie cały wysiłek poszedł w takie działania, które mogły zagwarantować, że te pieniądze zostaną w Polsce. I to w ogóle nie powinno podlegać dyskusji. I tutaj winny jest jeden temu zamieszaniu, wynikającemu, które wynikało z pośpiechu. A pośpiech był absolutnie niezbędny, bo ten dylemat polegał właśnie na tym. Albo stracimy te pieniądze, albo je możliwie szybko wydamy tak, aby trafiły także do polskich przedsiębiorców, polskich firm. I to jest jedna rzecz. I to nie podlega dyskusji. I dlatego nie ze względów politycznych, tylko ze względu na taką, wiecie, elementarną uczciwość. Dzisiaj jeszcze raz to powtórzę. sto procent odpowiedzialności za kłopoty związane z wydatkowaniem pieniędzy europejskich ponosi PiS, jego idiotyczna, agresywna, antyeuropejska polityka i kradzież czasu. Oni nie tylko kradli pieniądze, ale ukradli Polsce bezcenny czas. I jesteśmy tego w jakimś sensie wszyscy Polacy do dzisiaj ofiarami. I tak jak powiedziałem to już publicznie, to w żaden sposób nie może wytłumaczyć bezczynności, niechlujstwa albo złej woli urzędników, którzy odpowiadali za dystrybucję tych środków. I o tym będziemy chcieli dzisiaj porozmawiać i na ten temat wysłuchać także relacji, informacji pani minister odpowiedzialnej za, za ten resort. Działania zostały już podjęte, jak wiecie. Nie, nie będzie tolerancji dla najmniejszych nadużyć. To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Natomiast nadal robimy wszystko, bo przecież ta gra ciągle się toczy o te wielkie pieniądze, żeby ten, ten, te miliardy z Europy, żeby zostały w Polsce, a nie wróciły do, do, do Brukseli, mówiąc umownie. To jest chyba każdemu w Polsce na tym też powinno zależeć. Także mam nadzieję, że za kilkadziesiąt godzin będziemy mogli uznać, że sprawa jest wyjaśniona. Konsekwencje tej sprawy będą publicznie przedstawione.